Pomalowałem T4 Hammerite. To już mój drugi samochód po <laughs> Volkswagenie LT. Strukturka taką, jaką chciałem, taka lekka skórka pomarańczy, właśnie widać ją w słoneczku. Bardzo gładki lakier. W deszczu jest to efekt hydrofobowy i powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo zadowolony. Jest to Hammerite biały, błyszczący, aczkolwiek do tego błyszczącego, czy do lusterka, czy odbicia się w karoserii, w lakierze nie ma mowy. Tam jakieś tam zarysy widać, ale to nie jest tak jak normalny lakier. No wiadomo, tutaj gdzie było obklejane, to jeszcze trochę tam farby zostało, trzeba gąbeczką wodą i ścierać. Efekt dla mnie bardzo zadowalający. Użyłem na ten cały samochód 1,5 litra farby. I to wygląda w następujący sposób. Naprawdę efekt super. Lakier twardy już, jak można to nazwać lakierem. Tak to właśnie wygląda. I pokrycie naprawdę super, super. Tu zacieki, bo już wiadomo, deszcz padał. To już tak się narobiło. To gdzie nigdzie jeszcze trzeba będzie, wiadomo, pod listwami. Nie wszędzie się doszło, jak było obklejone, to jakiś pędzelek można wziąć sobie, poprawić. Ale tak, naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony. To już mówię, to nie pierwszy samochód, ale jak na takiego busika, super.